Dzisiaj Mojżesz wychwala prawo, które Izrael otrzymał od Boga. Prawo, które nam się może kojarzyć z jakimiś wymaganiami, często wymaganiami, których nie jesteśmy w stanie sprostać, z czymś bezwzględnym czy suchym. Natomiast to prawo też ma swoją wartość. Uświadamia nam, co jest dobre, co jest złe, czym należy się kierować, co jest jakimś takim punktem odniesienia. Oczywiście do tego spełnienia, wypełnienia tego też prawa nie wystarczą tylko nasze dobre chęci, czy sama świadomość tego prawa. Potrzebna jest Boża łaska, Boża siła, której Bóg też chce nam udzielić. Prośmy o nią, żeby naszemu działaniu, naszym dobrym chęciom też towarzyszyła Boża siła, Boże działanie.
Wypełnić to jest bardzo piękne słowo. Pełnia. Dojście do takiego kształtu czegoś, co osiąga pełny potencjał. Jest doskonałe, dokonane. To właśnie robi Jezus z prawem. W paradoksalny sposób. Z jednej strony mówi, że ono ma swoją funkcję, nic się nie zmieni, ani jedna jota, ani jedna kreska. A jednocześnie on w sobie dopełnia, czyli doprowadza do tej perfekcji, doskonałości sens prawa. To jest jakieś przejście na inny poziom myślenia o zasadach w naszej wierze i przejście, Pascha Jezusa jest właśnie tym, co dopełnia prawo, co sumuje w sobie, zbiera, rekapituluje wszystko to, co wcześniej zostało napisane, powiedziane, objawione. My tam musimy się znaleźć, żeby nie zmagać się, nie wierzgać jakoś przeciwko zasadom w naszej wierze, nie tkwić na takim poziomie napięcia między wolnością a prawem. Musimy się znaleźć w Passze, czyli w tym przejściu Jezusa. Razem z Nim Przejść na ten poziom wypełnienia, spotkania z sensem, z telosem, z takim ostatecznym znaczeniem tego, w jaki sposób Bóg siebie objawia w prawdziwym słowie, w prawdzie moralnej, w takim dobru, które ma nasze życie jakoś harmonizować i porządkować. Bez Jezusa to nie działa. W Nim, w Jego pastrze, w Jego przejściu, w Jego darze z siebie, to może zadziałać też dla nas. Tam jesteśmy zaproszeni.
Podoba Ci się to, co robimy? Zostaw lajka lub komentarz.